Wieczór Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie po raz kolejny na spektaklu w wykonaniu grupy teatralnej Arlekin. Dzisiaj wróciliśmy do formy takiej właściwie spektaklu poetyckiego na motywach życiorysu i poezji właśnie Wisławy Szymborskiej. Dawno, dawno nie robiliśmy czegoś takiego, ale przed laty rzeczywiście czy poezja wojenna Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, czy też pamiętam taki spektakl, który bardzo długo graliśmy, spektakl na motywach poezji Gałczyńskiego, a także Jasnorzewskiej i Pawlikowskiej, przepraszam, Pawlikowskiej, Jasnorzewskiej i Haliny Poświatowskiej. I dzisiaj wróciliśmy do tej formy właśnie takiego spektaklu bardziej poetyckiego, spotkania z poezją i życiorysem poetki. Jest rok szymborski, stulecie urodzin i my jako i koło teatralne, ale przede wszystkim liceum ogólnokształcące wzięliśmy w takim ogólnopolskim udział w takim ogólnopolskim projekcie Mistrzyni Szymborska w stulecie urodzin. Projekt ten się zaczął w styczniu. Swoimi działaniami dzieliliśmy się także na grupie facebookowej, dzieliliśmy się nauczyciele i różne grupy pomysłami, jak uczcić ten rok Wisławy Szymborskiej. I można powiedzieć, że to jest taki przedostatni akcent, czyli właśnie z okazji Święta Niepodległości z panem dyrektorem doszliśmy do wniosku, że można by było zrobić to inaczej i rzeczywiście propagować poezję naszej, jakby nie było, noblistki, pamiętać o tych naszych noblistach, bo tak różnie to pamięć o tych noblistach naszych bywa. A mamy, mamy i to w dziedzinie poezji oprócz Wisławy Szymborskiej także noblistą jest Czesław Miłosz, którego zresztą przyjaźniła się z nim Wisława Szymborska i bardzo podziwiała poezję Czesława Miłosza.
Jako dziecko miałam wiele marzeń. Jednym z nich było dostrzeżenie przez ludzi mojego wysiłku włożonego w tworzenie wierszy. Niekoniecznie myślałam o otrzymaniu statuetki Nobla, ponieważ wydawało mi się to wtedy nieosiągalne.
Mając pięć lat, zaczęłam pisać żartobliwe, krótkie wierszyki. Gdy któryś z nich szczególnie spodobał się mojemu tacie, dostawałam wtedy kilka groszy. Ale to dziecięce pisanie pozostało mi do dziś. Takie żartobliwe formy tworzę specjalnie z myślą o moich przyjaciołach i umieszczam je w listach do nich.
Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Z tej przyczyny zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny. Choćbyśmy uczniami byli najtępszymi w szkole świata, nie będziemy repetować żadnej zimy ani lata.
Życie na poczekaniu. Przedstawienie bez próby. Ciało bez przymiarki. Głowa bez namysłu.
Oboje są przekonani, że połączyło ich uczucie nagłe. Piękna jest taka pewność, ale niepewność jest jeszcze piękniejsza.
Ty pójdziesz górą, ty pójdziesz górą, a ja doliną. Ty zakwitniesz różą, ty zakwitniesz różą, a ja kaliną.
Minęli się jak obcy, bez gestu, bez słowa. Ona w drodze do sklepu, on do samochodu. Może w popłochu, albo roztargnieniu, albo niepamiętaniu, że przez krótki czas kochali się. Na zawsze.
Twój do miasta N odbył się punktualnie. Zostałeś uprzedzony niewysłanym listem, zdążyłeś nie przyjść w przewidzianej porze.
Co innego cebula. Ona nie ma wnętrzności. Jest sobą na wskroś cebula do stopnia cebuliczności. Cebulasta na zewnątrz, cebulowa do rdzenia. Mogłaby wejrzeć w siebie cebula bez przerażenia.
Jestem pastylka na uspokojenie. Działam w mieszkaniu, skutkuję w urzędzie, siadam do egzaminu, wstaję na rozprawie. Starannie sklejam rozbite garnuszki. Tylko mnie zażyj, rozpuść pod językiem, tylko mnie połknij. Tylko popij wodą. Wiem, co zrobić z nieszczęściem. Jak znieść złą nowinę, zmniejszyć niesprawiedliwość, rozjaśnić brak Boga, dobrać do twarzy kapelusz żałoby.
Kolo. Dekolo znaczy ścinam szyję. Królowa szkocka Maria Stuart przyszła na szafot w stosownej koszuli. Koszula była wydekoltowana i czerwona jak krwotok. W tym samym czasie w odludnej komnacie Elżbieta Tudor, królowa angielska, stała przy oknie w sukni białej.
A któż to jest ten mały dzidziuś w kaftaniku? Toż to mały Adolfek, syn państwa Hitlerów. Może wyrośnie na doktora praw? Albo będzie tenorem w operze wiedeńskiej. Czyja to rączka? Czyja uszko? Oczko? Nie wiadomo jeszcze. Dokąd te śmieszne nóżki do, do, doptają? Do domu? Do ogródka? Może na ślub z córką burmistrza? Kiedy
W miasteczku, gdzie urodził się bohater, obejrzeć pomnik, pochwalić, że duży. Spłoszyć dwie kury z progu pustego mieszkania. Dowiedzieć się, gdzie mieszka matka. Zapukać.
Z gliny wyjęli. Położyli w marmury. Luli, luli, ordery. Na poduszkach z purpury.
Dziećmi epoki. Epoka jest polityczna. Wszystkie nasze, wasze, dzienne sprawy, nocne sprawy to są sprawy polityczne.
Poeta czyta wiersze niewidomym. Nie przewidział, że to takie trudne. Drży mu głos. Drżą mu ręce.
Czuję.
Będzie tych osób chyba dwie na tysiąc. Lubią. Ale lubi się także rosół z makaronem, lubi się komplementy i kolor niebieski, lubi się stary szalik, lubi się stawiać na swoich.
Umrzeć. Tego się nie robi kotu. Bo co ma począć kot w pustym mieszkaniu? Wdrapywać się na ściany? Ocierać między meblami? Nic niby tu nie zmienione. A jednak.
Nie zna się na żartach, na gwiazdach, na mostach, na tkactwie, na górnictwie, na uprawie roli, na budowaniu okrętów i pieczeniu ciast. W nasze rozmowy o planach na jutro wtrąca swoje ostatnie słowo nie na temat. Nie umie nawet
Dziękuję Wam, moje kochane dzieci, jak zwykle swój poziom reprezentujecie, dajecie mi wszystko to, co najcenniejsze. Ja już kiedyś też powiedziałam, że czuję się jak taki, taki pasożyt, który czerpie siły z waszych talentów, z waszych osobowości trudnych. Ja jestem trudna, ale oni też nie są łatwi, jak to artyści. I dziękuję Wam naprawdę, kochani, za wszystko. Co ja bym bez Was zrobiła? Zestarzałabym się. Dziękuję <laughs> bardzo.